Witam serdecznie wszystkie koziorożce na czytaniu Jowisz w Baranie, Saturn w retrogradacji. Zapraszam również na czytania prywatne, cztery pięć pytań siedemdziesiąt złotych, dowolna ilość pytań sto złotych. Pracuję również z wahadełkiem, oczyszczam, energetyzuję przez kamerę bądź e, ze zdjęciem klienta. Sesja trwa czterdzieści pięć minut. Taka sesja wynosi sto złotych. Wszelkie informacje, słuchajcie, znajdziecie w opisie pod filmem. Pamiętajcie, że to czytanie nie musi rezonować z każdym z Was, dlatego że to jest zależne od układu planet jeszcze w naszym horoskopie urodzeniowym. Wenus, Mars i tak dalej, tak? Słuchajcie, chciałam Wam naświetlić nieco troszeczkę na temat tego Jowisza w Baranie. Ja już chyba to kiedyś nawet mówiłam na filmach. Jowisz w Baranie zajmuje się zmianami dosłownie. Od jedenastego do dwudziestego ósmego października e, zadzieją się różne zmiany w naszym życiu, w naszym życiu osobistym oraz e, zmiany na świecie, tak? Będzie poruszał e, tematy zagranicy, systemu nauczania, wszelkich systemów, ludzi na wysokich stanowiskach, religii, podróży, temat rodziców, temat sądów, policji, także będzie miał ogromny wpływ na nasze życie. Będzie również Jowisz ekspansował, pojawią się nowe drogi, nowe rozwiązania, nowe możliwości. Będzie bardzo ważne w trakcie Jowisza w Baranie nasze wewnętrzne ja. Te nasze wewnętrzne ja będzie ekspansować i Bogu dzięki w końcu w Jowisz w Baranie będziemy się ukazywać prawdziwi, tacy jacy naprawdę jesteśmy, a nie jak nam narzucono z góry. Tak? Więc słuchajcie, są dwa rozkłady. Po lewej stronie jest Jowisz w Baranie, po prawej stronie jest Saturn w retrogradacji. I kochani, zaczynacie od dziewiątki kielichów. Yy, jakie zmiany się u Was zadzieją przy Jowiszu w Baranie? Jaka prawda się o Was objawi? Objawi się taka prawda, kochani, że w końcu odłożycie na bok te czysto ziemiste myślenie i będziecie w dziewiątce kielichów dążyć do spełnienia marzeń, tak? Dziewiątka kielichów mówi o spełnieniu marzeń, ale też również troszeczkę o nadużywaniu alkoholu. Więc być może to się u Was będzie zmieniało, kochani, będziecie troszeczkę być może od tego odchodzić. Niekoniecznie musi być nadużywanie alkoholu, ale wystarczy, że na przykład raz na tydzień porządnie się napijecie, tak? <laughs> Więc może od tego troszeczkę też będziecie odchodzić, tak? Ale będziecie dążyć do Będziecie dążyć do spełnienia Waszych marzeń w końcu, bo paź monet, paź buław mówi o nowym początku, o ruszeniu z kopyta, po prostu prosto przed siebie, zupełnie w nowe doświadczenia, tak? Prawda, przepraszam, kichnam. Jesus, jeszcze mi się to nie zdarzyło. <laughs> Paź buław mówi o zupełnie nowym początku. Zobaczcie, jak ten chłopczyk tutaj sobie idzie z takim kotkiem, czyli ze swoim aniołem stróżem, żegna się ze wszystkimi, ze wszystkimi sytuacjami, które mu nie służyły i idzie przed siebie, tak? Zaczyna zupełnie coś nowego. I słuchajcie, pojawia się karta kochanków. Być może idziecie w nowe jakieś uczucie, ale też y, może być, że zadajecie sobie pytanie, jak chcecie potraktować osobę, na której Wam zależy, tak?
Lub do której się po prostu przywiązaliście, tak? Czy jesteście gotowi zaryzykować własne poczucie bezpieczeństwa i odsłonić się przed kimś przez wzgląd na łączące Was jakieś uczucie, jakąś nić uczucia? I myślę, że Wy będziecie to transformować. Jowisz was to, was to zmieni, że przy paziu buław, słuchajcie, będziecie w stanie się odsłonić, tak? Będziecie się, słuchajcie, odsłaniać. Na dodatek karta cesarza mówi, że ja jestem to, ja chcę żyć tak, jak ja chcę, tak? Bo cesarz to jest ktoś, kto układa, ma wszystko uporządkowane, wszystko tak jak na swoim miejscu, potrafi zarabiać pieniądze, potrafi utrzymać rodzinę, jest bardzo mądry człowiek, potrafi każdemu też doradzić, ale też troszeczkę ma wysokie ego. No, ale słuchajcie, tutaj wydaje mi się, że to ego Wam się naprawdę przyda, dlatego że e, przy paziu buław, ten paź buław będzie to ego łagodził, e, znaczy będzie to ego łagodził, będzie po prostu go kierował w innym kierunku, że Wy w końcu zamiast o wszystkich innych dookoła, w końcu pomyślicie o sobie. Bogu dzięki. No i kochani, będziecie w stronę iść ognia, tak? Bo cesarz to też jest ogień, tak? Popatrzcie, kto ma ascendent barana, bo tak mi się tu wydaje. I słuchajcie, idziecie w stronę królowej buław, tak? To może być kobieta, bardzo ognista kobieta, która stanie Wam na, wa- na Waszej drodze, ale to też jest energia ognia, działania i układania sobie nowej stabilizacji życiowej, tak? Dziesiątka monet mówi o konkretnej stabilizacji życiowej, gdzie tu jest, proszę bardzo, taka piękna karta, jest dziesięć monet, piesek, gdzieś tam para, no piękna. I z ogólnego rozkładu, słuchajcie, pod spodem jest dziesiątka mieczy, czyli wychodzicie z takiego jakiegoś zranienia, wychodzicie zupełnie, bo dziesiątka to jest jednocześnie koniec i początek czegoś nowego, więc wychodzicie z tej, z tej dziesiątki mieczy, zakańczacie to i wchodzicie w układanie sobie życia. Dziesiątka kielichów, proszę bardzo. Piękna rodzina się tutaj rysuje. Być może nowa rodzina, bądź będziecie po prostu układać sobie w tej rodzinie, w której jesteście, wszystko na nowo, tak? To proszę sobie już po, dobrać do własnych sytuacji. Być może też to chodzi o pracę, dlatego ja czytam bardziej energetycznie, tak? Kochani, piękny przekaz, Wam powiem, że naprawdę macie piękne karty i co Wam jeszcze powiem? Teraz Wam powiem coś na temat Saturna, bo po prawej stronie jest rozkład Saturna retrogradującego, który będzie Wam coś przebudowywał, tak? Powiem Wam parę słów o Saturnie. Saturn, do Saturna podchodzimy jak do rodzica, nie zapominajmy o tym. Jest to planeta karmy, planeta przeznaczenia, nazywany w astrologii jako surowy nauczyciel, tak?
E, Saturn koryguje, daje trudne lekcje nam do przerobienia, czasem ogranicza, uczy pokory, porządku, samodyscypliny, pomaga zachować, e, pomaga zbudować solidne podstawy do życia, które nam są potrzebne, tak? E, I dotrzeć do naszych tych upragnionych celów pod warunkiem, że zdamy te lekcje, które on nam daje, tak? Osiąga-, osiągamy nowy poziom świadomości, dojrzałości, tak? Słuchajcie, retro Saturna odbywa się już ostatni raz w znaku Wodnika. Znak Wodnika jest to planetą, jest to planeta wolności, więc wykorzystajcie, słuchajcie, tą energię, e, dlatego że e, planeta wolności, czyli po prostu dochodzenie do własnego ja, tak? E, bo w przyszłym roku wchodzi już w znak Ryb, więc e, no, to będzie inna energia. I co u Was Saturn będzie przebudowywał? Jakie lekcje dostaniecie? Co będziecie na nowo budować z Saturnem? Słuchajcie, będzie przebudowywał u Was tego diabełka, to więziennictwo, które macie. To jest karta de facto koziorożca, tak? To jest bardzo silna energia seksualna, ale oprócz tego to jest bardzo dobrze, tak? Ale będzie przebudowywał to uwięzienie Wasze we własnym ciele, tak? Będzie, Saturn przebuduje u Was to, że Wy na własne życzenie sami, e, sami zakuwacie się w te kajdanki. Więc y, myślę, że u Was Saturn to przebuduje i ekspansujecie bardzo mocno do przodu, dlatego że tu jest znowu karta cesarza, tak jak i tutaj karta ognia, czyli z kartą ognia pójdziecie do przodu. Mało tego, słuchajcie, jest tu arcykapłanka, karta ryb. Więc jeżeli, <clears throat> jak biorąc to energetycznie pod uwagę, Saturn wyostrza w Was pewną intuicję i coś, co zostało u Was utracone, czyli jakaś energia, być może cząstka boskości, o której dawno zapomnieliście, że ją macie w sobie i naprawdę możecie wiele z cząstką boskości zdziałać, bo macie potężną moc w sobie i arcykapłanka o tym Wam powie. Tak? Poza tym arcykapłanka to jest silne wyczucie energetyczne drugich sytuacji, drugich osób, które nam sprzyjają, tak? Być może bardzo mocno też myślicie o jakiejś osobie, do której Was bardzo mocno ciągnie. No i słuchajcie, w Rycerzu Kielichów <laughs> pojawia się tutaj szansa na uczucie. Rycerz Kielichów, uczucia, idę w nowe uczucie, tak? Jest to początek uczucia. No, Rycerz Kielichów też potrafi taki być, że to tutaj, tutaj powie: kocham Cię, przysięgam Ci miłość do końca życia, uklęknie przed kobitką, czy tam kobitka przed facetem <laughs> da różyczkę, ale za pięć minut pójdzie do innej. Także dużo ma tych przysiąg i dużo ma tych miłości i dużo ma tych faworytek. Więc słuchajcie, myślę, że karta rycerza kielichów i arcykapłanka, arcykapłanka Wam podpowie, yy, czyli ta intuicja Wam silnie podpowie, kto będzie Waszą tą wybranką, tak? I w, tą, w tym kierunku pójdziecie. I proszę bardzo, kurczę, macie kartę świata. Słuchajcie, macie tak piękne karty, że to się w pale nie mieści. Przepraszam, w głowie, tak?
Na dodatek, słuchajcie, ogólną energią jest karta Asa Kielichów, czyli szansa na wielkie, fajne uczucie. Pytanie, czy ją dostrzeżecie. Ale myślę, że z kartą arcykapłanki, gdzie tutaj, proszę, jest syndrom sowy, jaki syndrom? Gdzie tu jest sowa? Sowa jest potęgą wiedzy, tak? Mm. Potęgą wiedzy. I słuchajcie, jeszcze do tego pod spodem szóstka denarów, denarów, piękna równowaga, pod spodem czwórka buław, nowa stabilizacja, słuchajcie, nowa energia, jakiś nieformalny być może związek albo nieformalna jakaś fajna praca się rysuje, która się stanie później formalna, tak? To już sobie dobierzecie to według siebie. W każdym bądź razie Saturn, cieszę się, że przebuduje w Was, koziorożce, to więziennictwo, te takie odsunięcie się, zamykanie się we własnym świecie, we własnym takim, nie wiem, zobaczcie, bo, bo diabeł to też trzyma na uwięzi, tak? Czyli te trzymanie siebie samego na uwięzi z dala od po prostu od na przykład od nowego uczucia, bądź nowej pracy, z dala od odwagi. I w końcu Wy tej odwagi całe szczęście z tym Saturnem dostaniecie, bo tutaj jest karta cesarza i nie macie, moi drodzy, wyboru. Ja Wam tego naprawdę z całego serca życzę, bo zasługujecie na spełnienie w końcu swoich marzeń. Kochani, ja bardzo, to jest krótki przekaz, bo co tu więcej dodać, karty są tak czytelne, że się w głowie nie mieści. I słuchajcie, dziękuję Wam, że jesteście ze mną, dziękuję Wam za Wasze subskrypcje, zachęcam nowe osoby do nowych subskrypcji, do, do subskrypcji mojego kanału, już mi się język plącze. A Wam, słuchajcie, życzę spełnienia marzeń na tego Jowisza w Baranie i Saturna Retro.